Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku wagi na czerwiec 2022. Pierwszy tydzień, tu mamy tak szóstkę kielichów, dwójka kielichów, bardzo ładnie. No to tu już przesunę z powrotem. Teraz mamy ósemkę kielichów. Drugi tydzień, księżyc jest, księżyc, zmartwychwstanie, kapłan. Trochę mi się tu przesunęło. I teraz mamy trzeci tydzień, paź kielichów. Miła energia to jest. Wisielec. To może się wydawać mniej miła, ale tutaj mała zmiana wystarczy, żeby było milej. No i jest milej, bo jest szóstka mieczy. I teraz mamy asa mieczy na czwarty tydzień. O, szóstka buław. Proszę Państwa, zwycięstwo. Trójka denarów. Ale zwycięstwo musi być bardziej widoczne, dlatego to tam włożę. Chociaż tam to też jest dobra karta. Trójka denarów też jest dobra. No ale zwycięstwo niech będzie bardziej widoczne. Jeszcze tam będzie ta końcówka miesiąca, ale na razie tak słabo się nie zmieści się wszystko, bo jest za mało miejsca. Na koniec ją położymy, bo końcówka jeszcze musi być czerwca. Dobrze, szóstka pucharów. Szóstka pucharów w pierwszym tygodniu jest na samym początku, to jest satysfakcja, bo dawne wysiłki przyniosą owoce. No to jest jedno ze znaczeń takich zasadniczych tej karty, bo są jeszcze inne znaczenia ważne, o których też chcę powiedzieć. Ale tu właśnie chodzi o to, że ponieśliśmy jakieś wysiłki, tak? O coś się staraliśmy i tutaj te wysiłki przynoszą owoce, czyli jakieś spełnienie, jakaś forma spełnienia, no a w połączeniu z tą dwójką tutaj pucharów to może dotyczyć miłości na przykład. Chociaż no niekoniecznie musimy łączyć tę energię, bo to jest w innym czasie, ale może to dotyczyć, no bo to jedna karta po drugiej tak wyskoczyła. Może to dotyczyć miłości. Jest też taka możliwość, że ktoś z przeszłości do Was wróci. Też jest taka możliwość, no ale jak nie chcecie, to nie chcecie, to możecie odejść od tego towarzystwa, bo tu odejście też jest pokazane. Więc tu jest pokazane wszystko. <laughs> Wszystko w dziedzinie uczuć. Wszystko czy prawie wszystko, no bo jest możliwość zjednoczenia w miłości, czyli takiego rozkwitu w miłości, także zgody, pojednania. Jeżeli wcześniej była niezgoda, czy jakieś kłótnie, jakieś konflikty, niesnaski, No to ta osoba może wrócić i może dojść do pojednania, ale może być też tak, że wróci jakaś osoba, czy raczej będzie chciała wrócić, ale wy nie będziecie chcieli tej osoby przyjąć. Też tak może być. I od tej osoby odejdziecie, a tutaj macie zupełnie inny związek już na oku. No i w każdym razie ten związek tu się rozwija. Obojętnie jaki związek macie na oku, czy w sercu raczej, to ten związek się tu rozwija, bo tu jest rozwój miłości, rozwój takich uczuć pozytywnych, jest takie porozumienie, jest porozumienie harmonijne, a jak jest harmonia, no to jest i szczęście. No tam jeszcze bym powiedziała, że tutaj ta karta przestrzega przed życiem, przeszłością. Tu chodzi o to, żeby nie żyć przeszłością, od przeszłości odejść, bo i rzeczywiście odchodzicie. Natomiast żyć w tu i teraz i tu jest pięknie, tu jest szczęście, tu jest radość, tu jest przede wszystkim jest miłość. No tu mogą być nawet zaręczyny, a dla niektórych po prostu jakieś spotkanie romantyczne, czy jeszcze coś innego, ale bardzo miła energia, bardzo pozytywna, ugoda, także współpraca i partnerstwo. No gdyby miało dotyczyć to pracy, tak, to bardziej będzie jako współpraca i partnerstwo, ale ja bym tutaj się skłaniała ku temu, że jednak dotyczy to życia osobistego, bo tu są puchary, tu i tu. Wszędzie puchary w pierwszym tygodniu, co nie znaczy, że nie będzie życia zawodowego w ogóle, że nie będziecie pracować, to nie o to chodzi, tylko to są energie takie wybijające się, czyli to będzie dla was tutaj najważniejsze w tym pierwszym tygodniu. Inne sprawy też będą, ale już nie tej wagi dla was. I cóż tu jeszcze? No może być też początek tu jakiejś znajomości. Gdybyście no faktycznie tej osoby z przeszłości na przykład nie chcieli przyjąć, to tu może być początek jakiejś znajomości. No po prostu miłość w rozkwicie to jest tutaj nie ma ślubu, tylko jest po prostu ten najfajniejszy taki okres, kiedy jest ten rozkwit, kiedy są te świeże uczucia, czy jakieś zauroczenie, czy wręcz miłość i taka harmonia. Harmonia również dotyczy to wszelkich innych sfer, czyli zharmonizowanie przeciwieństw tej energii żeńskiej i męskiej. To nie tylko dotyczy miłości, to dotyczy także innych sfer życia, tak jak mówię, czyli jest to harmonizowanie przeciwieństw, doprowadzenie się do stanu równowagi i swojego życia jednocześnie, bo jak doprowadzamy siebie do stanu równowagi, to i to swoje życie też. Ósemka kielichów, to już mówiłam, że jest to odejście. Ale to nie musi być koniecznie odejście od kogoś, może być odejście od czegoś, może być odejście na przykład ze starego miejsca pracy lub ze starego miejsca zamieszkania, lub od jakiegoś toksycznego towarzystwa, lub od jakiejś sytuacji, która jest dla was już taka niewystarczająca, której już macie po prostu dosyć, już nie chcecie w tym uczestniczyć i sobie idziecie gdzie indziej. Po prostu odwracacie się.
Ja tutaj pokażę, żeby ten księżyc trochę było widać, bo on zawsze jest zasłonięty, albo może nie zawsze, ale z reguły. Tu chodzi o to, że coś jest niejasnego, czyli no idziecie, odwracacie się od czegoś, idziecie w inną stronę, ale ta inna strona jest ciemna. Wy tam nie wiecie, co was czeka. Tu widać, że faktycznie nadal ciemno jest, czegoś nie wiecie. Dobrze by było się dowiedzieć. A jeżeli no nie da się skąd dowiedzieć, bo jest ciemno, wszyscy śpią. <laughs> No nie dosłownie oczywiście, teraz tak żartuję trochę, ale jeżeli po prostu nie ma się skąd dowiedzieć, to przede wszystkim kierować się intuicją. Taka tu jest podpowiedź. To tym bardziej, że jest kapłan, to tym bardziej trzeba kierować się intuicją i tym światłem świadomości wewnętrznej. Natomiast tutaj wiąże się ta sytuacja z zamknięciem starego etapu, bo jest zmartwychwstanie, czyli takie odrodzenie się jakby na nowo, ale stary etap trzeba zamknąć. No i mówiła o tym szóstka kielichów, żeby nie żyć przeszłością. Mówiła o tym ósemka kielichów, że odchodzicie od czegoś i tu macie już takie już ostateczne zamknięcie jakiegoś etapu, bo uznajecie, że już wystarczy, tak? Uznajecie, bo tu widać, że wy to uznajecie, że wy chcecie już gdzie indziej, że wy chcecie coś nowego, coś innego. Może dotyczyć to tego nowego związku, a może dotyczyć to miejsca pracy, czy miejsca zamieszkania. Tak jak mówiłam, to różnych rzeczy może dotyczyć. Ale jeśli chodzi o związek, to nawet i miłość jest możliwa. No tu jest też dziecko, to znaczy dziecko to niekoniecznie musi oznaczać dziecko, natomiast jest to jedna z opcji, że może to oznaczać dziecko w rodzinie, czyli albo narodziny nowego dziecka, albo narodziny nowych pomysłów też mogą to być. Czyli gdyby dotyczyło to pracy, no bo ja tu wspominałam, że może być porozumienie w pracy i taka współpraca harmonijna, tu może być pełno nowych pomysłów. Co jeszcze? Tu może być też nowa wiadomość. Nowa wiadomość może być, jakaś dobra wiadomość oczywiście, to miałam na myśli. I dobrze by było no, faktycznie wykorzystać tą wiadomość dla siebie, tylko że wy tutaj na sytuację patrzycie z niewłaściwej perspektywy. No to już jest chwilę później, to nie jest w tym samym momencie, bo to jest środek trzeciego tygodnia tutaj. I widać, że patrzycie na sytuację z jednego punktu widzenia, a dobrze by było spojrzeć z innych perspektyw również, z innych punktów widzenia, po to, żeby więcej widzieć, żeby dostrzegać więcej potencjałów, bo te potencjały tutaj są. No i w końcu je dostrzegacie i wyruszacie w drogę. Nie musi to być w sensie dosłownym jako podróż, chociaż podróż też tu jest możliwa jako jedna z takich głównych opcji, ale to nie musi być koniecznie podróż, tylko może to być po prostu zmiana polegająca na pójściu w stronę zadowolenia. Trochę długie zdanie, no ale tak to tu wygląda. Pójście w stronę zadowolenia, ale też spokoju. Także spokój tu jest, to jest dobra wiadomość.
No i widać, że ta zmiana tu będzie dobra, bo idziecie w stronę sukcesu. Także tu, ale po drodze jeszcze trzeba się od czegoś odciąć, czyli jeżeli niewystarczająco się tutaj odcinacie, bo tu widać, że idziecie w inną stronę, coś tu opuszczacie, jakieś towarzystwo, czy jakieś sytuacje, czy jakieś zachowania, może swoje własne właściwie, no to jest bardzo też często wskazane, żeby niektóre zachowania sobie odpuścić, to być może coś jeszcze trzeba będzie odciąć, być może coś jeszcze, ale co to już zależy od sytuacji danej osoby, więc to jest w ogóle miecz prawdy, więc przede wszystkim trzeba odciąć to, co opiera się na iluzji, na kłamstwie lub co przeszkadza. Przede wszystkim właśnie to trzeba odciąć, co przeszkadza lub jest nieprawdziwe, niezgodne z wami przede wszystkim. To trzeba odciąć. No taka jest rada, jak ktoś nie chce, to nie odcina. Ale tu wygląda na to, że jednak pójdziecie w tą stronę, że odetniecie od siebie to, co wam nie służy i to zaprocentuje pięknym zwycięstwem w jakiejkolwiek dziedzinie, bo ta karta może dotyczyć wielu rzeczy, to jest karta działania, co prawda, ale może dotyczyć wielu rzeczy, czyli może dotyczyć zarówno pracy, jak i życia osobistego. No tu jest pokazana też karta pracy, więc to faktycznie no, może wiązać się z pracą, bo tu widać, że jesteście docenieni, to znaczy wasza praca jest tu doceniona. Tu nie widać jeszcze wielkich pieniędzy w tym momencie akurat, ale no zobaczymy, może tam później w kolejnym miesiącu będzie więcej widać pieniędzy. Tu widać, że jakieś pieniądze są i że wasza praca jest doceniona, że cieszycie się uznaniem ze strony przełożonych i klientów. Także praca satysfakcjonująca w sumie. No i teraz ta końcówka też jest fajna, też jest satysfakcjonująca, można powiedzieć, ale to jest też taki dodatkowy entuzjazm i dodatkowa też wiadomość. Ja tu mówiłam, że dobra wiadomość w trzecim tygodniu, ale pod koniec miesiąca też jest dobra wiadomość lub jakaś okazja, lub jakiś prezent od losu lub od innej osoby. No najczęściej prezent od losu w sumie, no ale to się wiąże z działaniem, więc tutaj będzie taka radość działania. Radość działania na nowym polu. To może wiązać się z pracą, bo tu jest możliwość podpisania nowego kontraktu, ale może się to wiązać z podróżą też, czyli troszkę podobnie jak tutaj, no bo tu też była ta możliwość podróży, ale ja nie mówię, że wszyscy mają wyjechać, to jest tylko jako jedna z opcji. Natomiast tu znowu jest taka możliwość, że albo podróż, albo jakaś taka nowa praca, czy nowe działanie związane z tym, co Was interesuje, z Waszą pasją, bo tu widać dużo pasji życia. Przede wszystkim jest to as szansy, czyli okazja, której warto się uchwycić, tak jak to widać na załączonym obrazku. No to by było wszystko. To by było, ponieważ dobrze się kończy, no i jest sukces, no to ja już więcej kart nie będę dodawać, bo to bez sensu. Jest miłość, jest sukces, który dotyczy prawdopodobnie pracy, bo wasza praca jest tu doceniana, jest nowe działanie, nowa szansa. No to tym optymistycznym akcentem zakończę. Do usłyszenia.